Pracowałem przez prawie 12 lat w różnych placówkach. No, najwięcej okresu spędziłem ucząc historii i wiedzy o społeczeństwie w gimnazjum, ale też pracowałem w szkole podstawowej. Byłem też na zastępstwach w szkołach we Wrześni przy ulicy Wojska Polskiego. Także uczyłem w różnych szkołach, w różnych klasach, o różnych profilach. I myślę, że oświata zawsze powinna być stawiana no, jako jeden z najważniejszych punktów rozwoju państwa. Nie może być tak, że absolwenci masowo uciekają za granicę, że my tu ich kształcimy za pieniądze polskiego podatnika, a oni pracują na zachodzie, bo tu nie mają perspektyw. Trzeba im te perspektywy stwarzać. Szkoły wymagają wsparcia. Niestety to nie są fabryki, które zarabiają na siebie. One wymagają modernizacji, wspierania w nowoczesny sprzęt, tak by polski uczeń nie był gorszy od tego zachodniego, szczególnie w szkołach w mniejszych miejscowościach i miastach. Także ważną kwestią też jest zapewnienie zdrowia uczniom. No, niestety daje znać brak o sobie gabinetów dentystycznych, gabinetów lekarskich w szkołach. Często zdarza się, że o ile jest w gminie jakaś higienistka czy lekarz, to on jest na kilka szkół. Zdarzają się coraz częściej wypadki chorób czy przypadki chorób i wypadków u młodzieży. Trzeba też pomyśleć o dożywianiu dzieci, bo nie może być tak, że jedne dzieci są traktowane potem w kuchniach lepiej niż te, których nie stać na dopłaty. Problemów w oświacie jest sporo, także korekty systemu oceniania czy przeprowadzania egzaminów, bo co roku na egzaminach gimnazjalnych czy maturalnych wychodzą jakieś nieprawidłowości. Myślę, że też nad tymi przepisami trzeba jakby popracować. Druga sprawa, zbyt często dochodzi do zmian podręczników, programów nauczania. To powoduje też, że wydatki na podręczniki, na dodatkowe pomoce bardzo obciążają budżety rodziców. No, trzeba jednak z tym zrobić porządek, po prostu te zmiany muszą być przeprowadzane w nieco rzadziej, w dłuższych okresach czasu. No, trzeba pamiętać, że praca z uczniem to jest praca na żywym organizmie, z drugim człowiekiem. To nie jest jakaś maszyna, z którą można eksperymentować. Po prostu trzeba pewne rzeczy przeprowadzać spokojnie. Dobrze, że obecny rząd wprowadził darmowe podręczniki dla uczniów szkół podstawowych.
Jeszcze tylko kwestia ich jakości. No, one nie są wykonane z najlepszych materiałów i zdarza się, że jeżeli ten podręcznik, szczególnie w młodszych klasach, ulegnie zniszczeniu, to i tak to dziecko musi za niego zapłacić, więc tutaj jeszcze kwestia taka, żeby na przyszłość te podręczniki były wytwarzane z lepszych materiałów.